Cześć, tu Wiesława. Zapraszam na kolejny odcinek z Chorwacji. Dzisiaj pojedziemy w miejsca bardzo spokojne, z dala od tłumów, naznaczone ludzką pracą w zgodzie z przyrodą i jej efektami w postaci wyśmienitych produktów. A wszystko to w cieniu Pelješkiego mostu. I właśnie jadąc adriatycką magistralą, tuż przed mostem znajduje się zjazd do małej kameralnej miejscowości Komarna. Była ona dawniej wioską rybacką, ale wraz z rozkwitem turystyki staje się coraz bardziej kwitnącym miejscem na mapie turystycznej ze zwiększającą się liczbą apartamentów na wynajem. Ale nadal jest tu bardzo spokojnie, nie ma sklepów i straganów, a centrum gastronomiczne i towarzyskie stanowi konoba. Apartamenty usytuowane są na zboczu wzgórza. Te najniżej położone są dosłownie nad samym brzegiem morza, zatem leżąc na leżaku na patio mamy przed sobą Adriatyk. A mieszkając wyżej trzeba pokonać kilka schodów, by dotrzeć na plażę. Woda w Komarnej jest krystalicznie czysta, jednak trzeba mieć na uwadze jeżowce zamieszkujące w morzu, dlatego warto zaopatrzyć się w specjalne obuwie. Pan Płetwonurek z pewnością widział więcej stworzeń zamieszkujących głębiny w tym miejscu, a spędzając wakacje w Komarnej, przy odrobinie szczęścia i cierpliwości można natrafić na harcujące nad taflą wody delfiny. A oprócz tego Komarna oferuje piękny widok na Pelješac, na nowoczesny most oraz spektakularne zachody słońca. Jeśli chodzi o plażę, to oprócz maleńkiej w centrum wsi, za wzgórzem jest jeszcze jedna, znacznie większa, Popowa Luka. Jeśli odpowiada Wam taka kameralna miejscówka, a wyprawy na zakupy do pobliskich miejscowości nie stanowią problemu, to Komarną można śmiało brać pod uwagę na wakacje. Opuszczamy wieś, by przenieść się do winiarskiego raju.
We got nowhere to be. Just a slow dance with the summer heat.
The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do.
Jadąc samym wierzchołkiem wzgórza, wąską asfaltową dróżką z pięknymi widokami na uprawy winorośli i morze, docieramy do winnicy Terra Madre.
The sun is peeking through the cotton white blinds. Your hands.
Jak to zwykle bywa w naszych podróżach, tak stało się i teraz. Plany swoje, a rzeczywistość swoje. Mieliśmy zamiar pojechać na Korczulę, ale stwierdziliśmy, że nie będziemy zwiedzać kolejnego miasta, tylko udamy się w miejsca bardzo zaciszne, bardzo smakowite. I tak dotarliśmy do winnicy Terra Madre w miejscowości Komarna. Jest to jedna z młodszych winnic, bo założona w dwa tysiące siedemnastym roku. Ale wina produkują naprawdę zacne. Wspomniałam o roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy to zaczęto pierwsze zbiory zamieniać w wino w tutejszej piwnicy. Jednak prawdziwy początek to rok dwa tysiące ósmy, kiedy to z wielkim trudem przygotowano grunt, by posadzić pierwsze winorośle, a było to sto tysięcy sztuk szczepu Plavac Mali i dwadzieścia pięć tysięcy Pošip. W budynku winnicy znajduje się kawiarnia i sklep, w którym możemy spróbować miejscowych win wyróżnionych medalami, a później zrobić zakupy, by później w zimowe wieczory przypomnieć sobie wakacyjny czas w Chorwacji. Do wyboru mamy czerwone wytrawne wino o rubinowej barwie Plavac Mali, biały Pošip i ciekawe różowe Róża Elita i Róża Terra Madre. W Terra Madre można również zarezerwować wizytę połączoną z degustacją win, miejscowych serów i wędlin i opowieścią o powstaniu i produkcji w tej winnicy. Niewątpliwie atrakcją jest wielostopniowy taras, z którego roztacza się przepiękny widok na Pelješac, grupę małych wysepek oraz wzgórza porośnięte winoroślą i oliwnymi gajami. W tle widzimy Zatokę Stońską. Podobno, przy odrobinie szczęścia, można tu zobaczyć wybijające się ponad taflę wody delfiny. Jeszcze jedno spojrzenie z tarasu, bo naprawdę trudno oderwać wzrok od tej cudownej panoramy. Ale czas ruszać dalej, do drugiej winnicy, leżącej na sąsiednich wzgórzach.
Znów z głównej magistrali zjeżdżamy na wąską drogę, wijącą się wśród oliwnych gajów. Droga miejscami jest tak wąska, że trzeba zjechać w przygotowane zatoczki, by móc minąć się z drugim pojazdem.
We got nowhere to be. Just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few. 'Cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through the cotton white blinds.
Jeszcze kilka zakrętów i docieramy do winnicy Rizman.
Your hands still tangled up in mine. Feet on the wall, your head on me, floating easy. We got nowhere to be.
Przekraczamy gościnny próg magicznego królestwa dalmatyńskiego wina. Pierwsze, co pobudza zmysły, to zapach lawendy i rozmarynu, muśnięcia słońca i wiatru, czyli ważnych czynników wpływających na smak wina. Wnętrze posiadłości oferuje restaurację oraz sklep, w którym kupimy skarby tutejszej winnicy. A są to wina Pošip, Plavac Mali, Tribidrak oraz doskonałe różowe wino Rusula. Ale by dokonać zakupu, najlepiej wpierw spróbować tutejszych specjałów, a najlepiej zrobić to na tarasie z oszałamiającym widokiem. Chciałam na bieżąco podzielić się z Wami odczuciami, ale jakiś chochlik wyłączył mi mikrofon. Winnica oferuje również degustację po wcześniejszym umówieniu się wraz z opowieścią o tym miejscu. Oprócz doświadczania smaku rodzimych win, serwowane są tutaj również lokalne tradycyjne przysmaki oraz oliwa z oliwek tłoczona na miejscu wraz z domowym pieczywem.
Ale jako indywidualni goście możemy pospacerować po winnicy, przyjrzeć się ekologicznej uprawie winorośli i oczywiście zachwycać się widokami. A jeśli to miejsce zachwyci Cię na tyle, że chciałbyś zostać tu na dłużej, to jest taka możliwość, albowiem winnica oferuje również pięknie urządzone pokoje gościnne ze śniadaniem. Jeśli nie macie na tyle czasu, by przyjechać do winnicy, jest jeszcze możliwość spróbowania oraz kupna tutejszego wina w sklepie i kawiarni Rizman przy głównej magistrali. Popatrzmy jeszcze na tę cudowną okolicę. Tam w oddali niżej widać Terra Madre, w której byliśmy wcześniej. A na miejscu w Rizmanie dwie niezwykłe rośliny obok siebie, winorośl i oliwne drzewo, które dają dzięki pracy ludzi dwa tak kojarzone z tym miejscem wspaniałe produkty, wino i oliwę z oliwek.
We got nowhere to be,
W drodze powrotnej jeszcze na chwilę zatrzymaliśmy się przy małym kościółku świętego Stefana z tak charakterystyczną dla Dalmacji dzwonnicą.
just a slow dance with the summer. The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do.
Obok kościoła znajduje się również mały cmentarz.
The sun is peeking through the cotton white blinds. Your hands still tangled up in mine. Feet on the wall, your head on me, floating easy.
Jest tutaj tak pięknie i cicho, że nie mogłam sobie odmówić spaceru wśród oliwnych gajów, a zajadanie dojrzałych, słodziutkich fig prosto z drzewa to było coś fantastycznego.
We got nowhere to be, got nowhere to be. Your hair's a mess, but you don't mind. You just laugh, let it fall where it lies.
I tutaj kończy się nasze spotkanie z krainą wina.
Coffee's cold, but we take a sip, talk about nothing.
Dziękuję, że byliście razem z nami w tej opowieści. Napiszcie, czy znacie i lubicie chorwackie wina.
Let the morning slip.
A jeśli macie ochotę, to subskrybujcie mój kanał.
Oh, it feels like that, like summer air through window crack.
Mój pojazd i kierowca już są gotowi do drogi, zatem ruszamy do następnego ciekawego miejsca. A dokąd?
Oh, it feels like that, like summer sun on quiet track.
Dowiecie się wkrótce. Do zobaczenia! Vidimo se!